Siemano, siemano widzowie, jestem Oliwir, a zostawcie łapki w górę i subskrypcję na tym kanale. I daily codziennie szesnasta czterdzieści pięć, a my sobie dzisiaj rysujemy i tak po prostu i oceniamy. Jakby nigdy nic. Yy, możecie wpadać na daily. Ogólnie. Ej, co to było? Nic nie widzę. Rozejrzę się po pokoju. Co się dzieje? Co to za rysunek? Co się dzieje? Ej! Co to jest? To jest jakaś kartka. Idę z tym szybko do, do biurka. Co to było? Dobra. Nie wiem, co się dzieje. Widzę, zapaliło się światło. Dobra, to jest jakaś kartka, sobie tam wywalę. Rysujemy sobie ten jeden na dziesięć. Co to było? Idę zobaczyć. Co to to było? Ktoś zmienił to zdjęcie. Ciągle się coś zmienia. To jest bardzo podejrzane. Bardzo, bardzo. Ale kto to mógł zrobić? Dobra. Yy, idę teraz zobaczyć. Tam się zmieniło to zdjęcie, to idę sobie zobaczyć tą kartkę. O Jezus. Co to było? Idę to zbadać. Co? Co to za zdjęcie jest? A co to jest za ma- Co to jest? Jakaś maska. Ej, to jest maska Krzyka, taką jak on ma. Identyczna. Co to jest? Środeczek jest taki. I dobra, odłożę ją tutaj gdzieś. Wrzucę ją. Dobra, idę teraz do tego rysunku. No przecież odcinek powinien być z rysowania, a nie jakiś, tylko nic tu nie widać. Stop. No, rysuję sobie. Tutaj te tylko nic nie widać. Tak odcinek. Co to było?
Nowe zdjęcie jest jakieś. Ej, gdzie jest ta maska? Dobra, biorę tą maskę ze sobą. Dobra, tu jest... Dobra, tu ją położę. Dobra, rysuję se. Co to było? No idę, idę. Dobra, jednak sobie porysuję jeszcze trochę, coś dorysuję. Dobra, rysuję sobie. Nie widać nic. Na tej kartce rysuję. Co to było? Co ja... Co to za peleryna? Ej, co się stało? Mam tu pelerynę tą. To dziwne, czemu zdjęcie się nie zmieniło? To bardzo podejrzane. No dobra. Dobra, idę teraz po maskę. Y Świ- Ej, światło się zapaliło. Ej, czy ta maska, ej, czy ta maska i ta peleryna to jest jakiegoś połączenia tego potwora? Dobra, widzowie, jestem tu. Ej, tu jest jakaś kartka. Ej, gdzie jest maska i peleryna? Dobra, przeczytajmy najpierw kartkę. Muszę sobie wziąć idealnie. Chodź, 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 chodź na balkon z zab zobaczysz zobaczysz mnie pierwszy raz. Co to pisze? Oznacza coś mój znak. C, co to jest? H, H. Do, dobra, coś jest jeszcze z tyłu? Z, idz. Dobra, więc idziemy. Ej, kto tu jest? Co? <laughs> I zapomniałem tej kartki. Może mi się przyda. Dobra, widzowie, biorę tą kartkę, może mi się przydać. Na dowód jakiś. Dobra, idę tam. Dobra, kartkę schowam do kieszeni.
On gdzieś tu był i miał jakąś kartkę, to pewnie gdzieś ją ukrył. Hmm, gdzie ona jest? Co to jest? Nic nie widać w tym pokoju. Rozpakuję tą kartkę. Coś nowego, ważne na drugiej stronie. Okej. Co tu pisze? dziesięć dni. dziesięć dni grozy. Już dziesiątego października. Elo.